Przede wszystkim na, na sportowo, taki jest cel. Druga rzecz, rodzinnie wszyscy mamy tu spędzić miło czas, też się poznać, ale oczywiście ta impreza by się nie odbyła bez dofinansowania Urzędu Miasta Puck, za co bardzo dziękujemy. Rozgrywany jest turniej w różnych kategoriach, zostaną dzieci i rodzice też podzieleni na grupy. Będzie najmłodsza grupa, druga grupa jest rodzic z, z dzieckiem i najstarsza grupa i będą w tych trzech kategoriach odbywały się mecze.
I żeby nie przedłużać, życzymy Państwu mi- miłej zabawy. Oczywiście, żebyśmy wyszli tutaj o własnych siłach, w zdrowiu, bez kontuzji. No i co? I zaczynamy.